Noga, Dawid, nisko. Tak. Co wtedy masz zrobić, jak ci mówiłem, to co w ostatniej walce? Zamień pozycję, zamień pozycję. Ustawiaj go lewą ręką. Ustawiaj go. Ustawiaj go, cały czas jesteś plecami, tak? Ustawiaj, ustawiaj. Przepnij to na sierpa, przepnij to na sierpa. Tak! No o to chodzi! Sprawluj, sprawluj, dobrze! Haki, haki, Dawid! Przepinasz, przepinasz od razu, no pocisz chłopa! Sprawluj! Zerwij do... Masz kolana! Odwróć się dobrze, zrywaj ręce na niego i odrywaj się od niego! Jeden tak! Łap sobie klincz tajski! Łapiesz tajski klincz! Tak jest, bi, bi, bi! Dobrze! Bi, bi, sprawl! Zerwij to! Nie łap go! Tak jest! Hak, hak!
Stop, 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 stop!
Tak jest!
Medyk! Czas stop! Czas!
Chciał cię łapać od razu. Przednia, przednia. Tak. Ale zaznacz, dobrze! Hak, z hakiem, z hakiem, zerwij! Zerwij, odwróć się! Odwróć się! Nie próbuj gilotyny, tylko hak, dobrze! Bijesz hakiem, Dawid! Puść go! Puść go, zerwij to i masz go pobić! Zerwij to, odwróć się, odwróć się! Odgrywaj, wycofaj biodra! Dawid do boku i hak! Ręce na niego! Tak, przepinaj, przepinaj! Puść go! Puść go!
Nie wiem, czy to za darmo.
Tak, dobrze! Nie wpadaj!
Mi pewnie tak, a nie wiem tobie.
Zerwij! Z hakiem, z hakiem bijesz ten prosty z hakiem!
Za dwa kóła ta dychę.
Ustawiasz go prosty z hakiem! Sierpa dokładasz! Z hakiem, tak! Puść go!
Nie, stop, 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 stop!
Dawid!
Punkt!
Czekaj chwilę.